Witam w prezentacji i montażu 97 numeru Fiata 125p od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy korek wlewu paliwa, gniazdo wlewu paliwa 1 i 2, rurę wlewu paliwa, lewe i prawe wzmocnienie przednich świateł i śrubki.
W tym numerze do lewego tylnego błotnika została przymocowana klapka wlewu paliwa wraz z przewodem i zostały przymocowane dwa wzmocnienia przednich świateł. Po montażu części z 97 numerów mamy zmontowane maskę, przedni zderzak z tablicą, prawy i lewy tylny błotnik, stelaż karoserii z zamontowanym dachem, podsufitką, osłonami przeciwsłonecznymi, lusterkiem, szybami, drzwiami, przednią częścią z grillem, przednimi błotnikami, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z fotelami, pedałami, dźwignią zmiany biegów, dźwignią hamulca ręcznego, zapięcie pasów bezpieczeństwa, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, przełączniki, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i 4 podpory. Numer 97. W tym numerze Jelcz Berliet PR100 i inne autobusy z Jelcza. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu. Berliet PR100 i inne autobusy z Jelcza. W pojeździe słychać było przede wszystkim szum. Stanowił tło dla najróżniejszych dźwięków, dochodzącego z drzewi wozu trzeszczenia, dzwonienia przesuwanych szyb, które nigdy nie były ani zupełnie otwarte, ani całkowicie zamknięte, skrzypienia dermy pokrywającej siedzenia, syku oraz trzasku otwieranych i zamykanych na przystankach drzwi. Tę symfonię godną kompozytora muzyki współczesnej dopełniał odgłos pracy umieszczonego z tyłu silnika. Fotele w autobusie były wprawdzie miękkie, lecz nie oferowały przesadnej wygody. W wiecznie zatłoczonych pojazdach komunikacji miejskiej stanowiły jednak istne obiekty pożądania. Systematycznie przeciążone wozy realizowały swoje kursy, ledwo zipiąc, hałaśliwie, niezmiennie zakurzone, z czarną chmurą dieslowskiego dymu unoszącą się z rury wydechowej. Pokonywały kolejne kilometry. Pasażerowie zajmujący miejsca stojące nie musieli nawet trzymać się poręczy. Mamy zdjęcie Berlieta PR100 należącego do Koła Miłośników Komunikacji Miejskiej w Warszawie. Widoczny na zdjęciu egzemplarz wyprodukowany w 1980 roku we Francji jest wyposażony w oryginalny francuski silnik. Autobus w 1991 roku trafił do Krakowa, gdzie obsługiwał linie różnych przewoźników. Pracował także w PKS-ie.
W 2005 roku pojazd przeszedł w ręce stołecznego KMKM. W czasie remontu otrzymał atrybuty licencyjnego Jelcza Berlieta PR100, m.in. emblematy z napisem Licencja Berliet. Mamy zdjęcie i informację, że licencyjne autobusy produkowane w jelczańskiej fabryce do 1983 roku nosiły emblematy z napisem Licencja Berliet. Gdy wygasła polsko-francuska umowa licencyjna, pojazdy powstawały nadal, ponieważ Polacy mogli wykorzystywać prawo do produkcji zakupionych wcześniej podzespołów. Mamy zdjęcie i informację, że jednym z autobusów, w którym wykorzystano emblematy Jelcza Berlieta, był Jelcz M11, wytwarzany w latach 1984-1990. Autobus miał podwozie i silnik węgierskiej firmy Csepel. Nadwozie zostało zaadaptowane z modelu Jelcz PR110. M11 powstała razem z modelami PR110 i Jelczem 043, czyli popularnym ogórkiem. Zbudowano około 2600 egzemplarzy M11. Mamy zdjęcie i informację, że autobusem, w którym wykorzystano emblematy nadwozia pochodzące pierwotnie z Jelcza Berlieta, był Jelcz 080. Do pojazdu trafiły podwozie oraz silnik ciężarówki Star 200. Wóz mógł przewozić 55 osób, z czego 30 na miejscach siedzących. Produkowano go w latach 1978-1984. Pierwszy sekretarz PZPR Edward Gierek miał powiedzieć o Jelczu 080: takiego autobusu nam potrzeba. Mamy zdjęcie i informację, że miejsce kierowcy Jelcza M11 zostało wyposażone w fotel produkcji FMR Knurów, tablicę rozdzielczą i wskaźniki firmy Gens. W niektórych egzemplarzach w czasie wieloletniej eksploatacji poszczególne elementy wymieniono na inne, nieoryginalne. Mamy zdjęcie wnętrza Jelcza M11. Pasażerowie mieli do dyspozycji 30 miejsc siedzących, łącznie pojazdem mogło podróżować 100 osób. Mamy zdjęcie prototypu autobusu elektrycznego Jelcz Berliet PR100E z 1978 roku. Pojazd był zasilany akumulatorami umieszczonymi w doczepionej do autobusu dwukołowej przyczepce. Takie rozwiązanie nie zdało egzaminu przede wszystkim z powodu masy akumulatorów, ważyły one około 5 ton. Zdjęcie wykonano w byłym oddziale Narodowego Muzeum Techniki w fabryce Norblina w Warszawie. Pierwsze egzemplarze Jelcza PR110U trafiły do zakładów komunikacyjnych we Wrocławiu 15 października 1976 roku. Kolejne pojazdy zasiliły później parki maszynowe przedsiębiorstw przewozu pasażerów w Katowicach i Warszawie. Mamy zdjęcie tłumu pasażerów, który wsiada do Jelcza Berlieta PR100 na pętli w Powsinie. Linia 139 łączyła Park Kultury w Powsinie z Dworcem Południowym i pętlą przy ulicy Wilanowskiej. Zdjęcie wykonano w czerwcu 1979 roku.
Mamy zdjęcie Jelcza M11 o numerze bocznym 317 należącego do Galicyjskiego Stowarzyszenia Miłośników Komunikacji w Nowym Sączu. W 1986 roku do tego miasta trafiło 5 egzemplarzy tego modelu. Z powodu dźwięku silnika autobusu nazywano migami od radzieckich rosyjskich samolotów odrzutowych. Fiaty w obiektywie. Mamy zdjęcie i informację, że Seat Tia sfotografowany w kanadyjskim miasteczku Santa Maria de Guia od lat ciężko pracuje. Od walorów wizualnych o wiele ważniejsze są praktyczne zalety takich aut. Wieloletnia eksploatacja pojazdów umożliwiają specjalne warunki klimatyczne. Mamy zdjęcie sfotografowanego na Gran Canarii Seata Terry, który jest dostawczą odmianą Seata Marbelli, który z kolei wywodzi się z włoskiego Fiata Pandy po wielu modyfikacjach. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazany stelaż karoserii z zamontowanymi wzmocnieniami świateł i lewy tylny błotnik. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli pokrywa bagażnika. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.